Cześć wszystkim. Dzisiaj tak nietypowo. Zaczynamy od schładzania słoika syropu ze słoikiem w śniegu po prostu. Najszybciej i najprościej. I tak, słuchajcie, w związku z tym, że tutaj jak widać mam niecałe dwa litry, wleci sześćdziesiąt gram kwasu szczawiowego. No normalnie na dwa litry to ile by wychodziło? sześćdziesiąt cztery gramy, tak? Bo trzydzieści dwa gramy na litr. No, no i to wsypujemy. Trzeba wymieszać. Woda jest oczywiście letnia, sprawdzona przeze mnie osobiście palcem. No i co? No i zabieramy strzykawkę. Ja biorę taką strzykawkę sto mililitrów. Odmierzam sobie na rodzinę, na odkład. No i polewamy. Zresztą resztę zobaczymy się przy ulach. Zapraszam do oglądania. No i tak, jak widać, roztwór jest przygotowany. Kartki, które wrzucę do denicy, żeby mniej więcej mieć jakiś podgląd, jeżeli chodzi o pszczoły. Mam nadzieję, że się nie spóźniłem. Rano miałem parę rzeczy do załatwienia. Widzę, że tu już jakiś ruch jest. Dzisiaj się zapowiada bardzo ciepły dzień, ale kłęby jeszcze raz wczoraj powinny być zwarte, zbite. Eee, także, no co, słuchajcie, ja się ubieram, nie tracę czasu, bo też za niedługo do pracy. Zapraszam do oglądania. Widzimy się przy jakimś odkładzie. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Warto sobie, słuchajcie, ten słoik zabezpieczyć. Ja tu kawałek stretchu dałem pod nakrętkę, tak jak, tak żeby mi się po prostu e, nigdzie ten roztwór nie wylewał. Ja tutaj miałem kawałek, żeby przejść, jak sami wiecie. Mam trochę pasiekę oddaloną od domu. No i idealne zabezpieczenie to kawałek folii po prostu pod e, nakrętkę. Tak, aby się, no nie polać tym roztworem. Bo się będzie człowiek cały lepił, to nawet nie chodzi o to, żeby coś się tam stało, no ale ja nie lubię się ogólnie lepić z syropu cukrowego. No i tak, zobaczymy, co tam u odkładu słychać. Kłęby, jak widać, jeszcze zwarte, ale słuchajcie, ja już widzę, że będę musiał tutaj im troszkę tą folię podwinąć, bo jednak gdzieniegdzie wilgoć się pojawiła. No i jak ja to polewam? W ten sposób pszczółki polewam. O, nie nagrałem. I tak, słuchajcie, zrobimy w ten sposób, tak żeby ta wilgoć się tutaj nie gromadziła. No i tak, żeby nie było, że tylko jedną rodzinę pokazuję. Tutaj jak widać też jest kłąb zbity jeszcze. Siedzą tutaj pszczoły po prawej stronie. I tak samo.
Jeszcze troszkę może. No taką rodzinę około pięćdziesiąt mililitrów leję. Telefon mi upadł. Słuchajcie, tu tak samo, tak samo zrobię w ten sposób. No i tak, powiem wam, że tak przypuszczałem, kłęby jeszcze będą zbite, bo wczoraj było może jakieś trzy cztery stopnie na plusie, dzisiaj już jest pewnie około ośmiu. No i co? No i słuchajcie, wszystkie odkłady żyją. Jedne wiadomo słabsze, drugie mocniejsze. Tu w jednym zauważyłem ślady myszy na dennicy. Mam nadzieję, że... No słuchajcie, tak zajrzałem, ale no nie widziałem jej tam nigdy dalej. Mam nadzieję, że pszczoły po prostu ją przepłoszyły z gniazda. Może weszła tylko yy, no, zjeść te trupki, co leżą na dennicy. No i mam nadzieję, że ją pogoniły. No wiadomo, no nie będę grzebał, rozchyl, rozchylał yy, ramek, nie będę tutaj im wychładzał gniazda. No ale myślę, że, że raczej no jej tam nie ma. O taką rodzinkę, słuchajcie, yy, yy, która odkład, który siedzi na pięciu ramkach, no to nie powinno się moim zdaniem ruszać. No chyba żebym faktycznie widział tą mysz, albo żeby tam było gniazdo. Ja widziałem tylko, no to jak ta mysz powyjadała e, no pszczoły, osyp i dwa bobki. Tyle po myszy było widać. No mam nadzieję, że i tam nie ma. Jakby był jakiś taki cieplejszy dzień, w którym bym miał więcej czasu, dzisiaj to już się do pracy zbieram, no to może bym się pokusił, żeby tam przejrzeć ten odkład. Ale myślę, myślę, że raczej nie ma. No pięć ramek to kurczę, no zauważyłbym. Nie chciałem tu nic z demolki robić. Polałem tylko tym kwasem szczawiowym, dosunąłem jeszcze zasówkę. No i mam nadzieję po prostu, że jej tam nie ma. Słuchajcie, powkładałem kartki A cztery, tak żeby mieć jakikolwiek pod, pogląd, podgląd na to, czy ta waroza się sypie. Myślę, myślę, że powinno się tutaj posypać jeszcze tej warozy trochę, bo te pszczoły, no, ostatni raz ja tymi cegiełkami leczyłem. No, syropu ja zawsze robię więcej, wolę, żeby mi po prostu zostało, jak miałoby braknąć. Do rzeczy, słuchajcie, idę jeszcze poleję tą rodzinę, która była najbardziej porażona dręczem. Za dużo, za dużo, no nie kręcę, no bo tak jak sami wiecie, no do pracy się śpieszę, także mam nadzieję, że mi się tylko tutaj materiału uzbiera te osiem dziesięć minut. Staram się raczej tych filmów krótszych nie kręcić. No i co? No i słuchajcie, zobaczymy przy tych odkładach za tydzień czasu, ile tej warozy się posypało.
Jak słuchajcie, ktoś ma jakieś pytania, no to śmiało możecie komentować, ja zawsze odpowiem. Jeżeli chodzi o metodę z polewaniem kwasem szczawiowym, roztworem, no to ja już ją stosuję parę ładnych lat. No i nigdy nie widziałem, żeby poparzyło pszczoły albo coś złego się tam stało. Na taką rodzinkę pięcioramkową na kłąb leję około pięćdziesiąt mililitrów. No też w zależności ile tych pszczół tam jest, no nie? Jak będzie słabsza, e, słabsza rodzinka, no to tych pszczół, słabszy odkład, no to e, tych pszczół będzie mniej, no to wiadomo, to poleję tam trzydzieści czterdzieści mililitrów. Jeżeli będzie mocniejsza, no to leję nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt. No przeważnie to strzykawka taka sto mililitrów, no to na dwa odkłady mi tutaj wystarczyła. Nie wiem, w dwóch albo w trzech odkładach zauważyłem, jednak trochę tej wilgoci się pojawiło. No i wziąłem, jak sami widzieliście, tą folię. W każdym tutaj odkładzie tak pozawijałem na ramki, żeby tej wentylacji było, żeby ta wentylacja była lepsza. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Wiadomo, jeszcze w styczniu najprawdopodobniej tu będę zaglądał, bo no, myślę, że tego pokarmu mogłoby im braknąć. Ja tak jak sami wiecie, ostatnio mówiłem, tak dosyć oszczędnie karmiłem. No i co? No i w styczniu na pewno wleci jakiś film w cieplejszy dzień. W tych rodzinach, w których będzie taka potrzeba, będę podawał ciasto. I odkładom myślę, że już damy spokój do stycznia. Jak widzicie, no gdzieniegdzie ruch już jest, ale nie ma co się dziwić. Słońce. W słońcu powiem Wam, że temperatura jest na pewno około może piętnastu stopni nawet. Bo termometr pokazywał, jak wychodziłem, siedem. A dzisiaj chyba zapowiadali właśnie jakąś wysoką temperaturę, już nie pamiętam. No dobra, mniejsza o to. E, tradycyjnie, słuchajcie, zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Ja się śpieszę, bo tak jak mówię, zbieram się za niedługo do pracy. Jeszcze pasowało coś zjeść, bo nawet śniadania nie jadłem, miałem parę spraw do załatwienia rano. Widzimy się przy tej rodzince, która była najbardziej dręczem porażona. Przy okazji jeszcze sprawdzimy, ile się tam posypało. No i ją w ramach takiego eksperymentu po prostu poleję jeszcze raz kwasem, e, roztworem kwasu szczawiowego. Myślę, że no nie zaszkodzi, a bardziej pomoże, skoro ta rodzina, no tak, jeszcze raz się powtórzę, ona była najbardziej, to jest rodzina najbardziej porażona, jaką mam tutaj na pasiece. Tam najwięcej dręcza było. Zapraszam do oglądania. No, powiem Wam, że jest ciekawie. Pszczoły wszędzie latają. Jak widać, czyszczą dennice.
No nie wróży to zbytnio dobrze. Tu tak samo jest ruch duży. Zobaczymy, słuchajcie, co tu słychać. A zajrzymy sobie, czy tu się coś więcej posypało. Tu nic więcej nie ma. I zajrzymy sobie tutaj. No i tu widzicie, tego dręcza jest dosyć dużo. Dlatego te pszczoły poleję jeszcze raz. <clears throat> Czy zastosuję drugi raz e, kwas szczawiowy, bo wcześniej tu była sublimacja. Zobaczymy, co tu słychać. Nie ma wilgoci, nie ma wilgoci. <clears throat> No, tu widzę, tak samo muszę zagiąć. Muszę zagiąć tą folię, bo trochę wilgoci jednak się pojawiło. No i tak. Słuchajcie, pszczoły latają, oblot jest. Zapowiada się ciepła zima. Nie wiem, czy czerwiec, czy nie. No w każdym razie przeleczyć pszczoły trzeba było na warrozę. No i co? No i drobne korekty, tą folię poprzyginałem, także no po prostu mniej wilgoci było w ulach. Myślę, że teraz powinno być ok. No i co? No byle do wiosny. Na chwilę obecną wszystkie rodziny żyją, wszystkie odkłady żyją. Ale z odkładami to no ja się spodziewam, że tam parę sztuk może polecieć tych słabiaków. Wiecie jak to jest, no zawsze szkoda, szkoda połączyć. No nie wiem czemu, ale ja do tej pory tak mam jeszcze. Przypuszczam, że co po niektórzy z was tak, z was tak samo mają. No ale no zobaczymy, zobaczymy. Jak, słuchajcie, yy, na wiosnę wyjdą bardzo słabe, no to będę łączył. To wiadomo, co się nie przezimuje. No to będzie trzeba opalić ule, czy tam zdezynfekować. Jeżeli chodzi o styrodury, to ja dezynfekuję rapicydem. No ale na chwilę obecną no jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że będzie ok i że dużych strat nie będzie. No ale jestem świadom tego, że parę sztuk zawsze no, może nie przetrwać. Dobra, ja się, słuchajcie, zbieram do pracy, idę na obiad. Już mało czasu zostało. Pszczółki, jak widać, no mają się dobrze. W praktyce, no tu są te dwa słabsze, to one nie latają, ale tam w praktyce no wszędzie ruch jest jakiś. Jeszcze one są w cieniu. Tak słońce jeszcze nie dotarło. No ale oblot jakiś jest. Dobra, widzimy się, myślę, pod koniec tygodnia. Zobaczymy, ile tej warozy się tam osypało.
Zapraszam do oglądania. Ja się żegnam z Wami. Trzymajcie się, cześć, hej.